Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie na W47 w kolejnym odcineczku Shakes and Fidgets. Moi drodzy, dużo tu się dzieje, ale też do 14:10 chcę skończyć karczmę, więc będzie się działo jeszcze, jeszcze więcej. Muszę się tu czegoś pozbyć, jak widzicie, to wszystko do kibla, to wszystko do kibla, to wszystko do kibla, to już było w kiblu i tylko do kowala, a ja już u kowala dzisiaj wszystko zrobiłem niestety i muszę coś z tym fantem zrobić, no niestety, no. Musi ten pasek się z nami pożegnać i tu zostają nam same itemy do kowala. Mechani, trochę lochów padło, dobra, gem na siłę to nie jest jakiś tam super gem, na który czekałem. Trochę lochów padło, zaraz to wszystko wam pokazuję. Najpierw jednak chcę wbić ten 100. level. A może pupilami go damy radę zrobić jeszcze coś tutaj. 13 na 14. No Ryszard tu ma szansę. 8 na 10 to będzie gorzej, 7 na 10. Czyli tak naprawdę Ponikonik ma największe szanse, jeżeli chcemy pobić Ryszarda. No niestety Ryszard tu strong. Mamy jeszcze jakąś walkę łognia. Łogień jest nakarmiony. To strzelmy tą walkę łogniem. Gorylołap 11 na Chompa 8. No Chomp ma małe szanse, żeby to wygrać. Musiałby unikami tutaj wykierować dość grubo. O Jezu. No dobra. Uniki nie są dla mojego Chompa. Tak, uniki nie służą mojemu Chompowi, więc mamy tutaj Losta. Ale moi drodzy, to jest najważniejsze. Szybko 100. level wbić i szukać kibla. Szybko 100. level wbić i szukać kibla. 14 za 77 za 40, 10 za 100. Jarzynka. 10 za 30, 14 za 160. Bierzemy to, co najlepszy exp daje. 5 za 30, 5 za 60. Truskawka. Mamy level 100 i o to chodziło. Moi kochani, o to chodziło. I teraz możemy tu sobie coś założyć, po to tylko, żeby dostać 5 statystyk za level 100. No i teraz, moi drodzy, jest taka sytuacja, że trendsettera zrobiłem na odcinku dla wspierających, były pokazane lochy, legendarne lochy na druidzie i na magu. To nie oglądał, niech żałuje. Druid skończył legendarny loch, dostał swój item. Kolejna rzecz, wykopałem beryla i dostałem fajną broń. Broń wam pokażę, gdzie ją zdobyłem. Beryla w końcu wykopałem jednego. No i zrobiłem trendsettera, mam taką nadzieję. Tak jest, zrobiłem trendsettera. Nie zrobiłem jeszcze ubierz wszystkich w legendarne artefakty, bo nie mam nasiora. Nie mam tu nigdzie nasiora, może ten nasior mi gdzieś jeszcze wypadnie. No i moi kochani, 5 grzybków na to, żeby znaleźć ostatni fragment lustra, ewentualnie klucz do kibla. I teraz skupiamy się na misjach w miarę krótkich. No to jest najkrótsza misja. Klucz do kibla nas interesuje i no teraz wszystkie na złość najdłuższe misje. Klucz do kibla i ostatni kawałek lustra.
10 za 150, 14, 7 za 90 i do kociołka. Bierzemy ją. Bierzemy ją, bo do kociołka rękawice. Nie jest to jakiś super, super korzyść finansowa, ale tak jak mówię, kowala mamy zrobionego. Bierzemy 3 minutki. O, pasek to tam 10 za 50, 7 za 50 i pasek za 1000. Inteligencja, wytrzymałość bez dziury, niech będzie. Niestety kowala mam zrobionego, nie mam też itemów, więc musimy to po prostu sprzedać.
Pogadać.
14 za 160, no spróbujmy 3 za 40, no ani fragmentu lustra, <laughs> ani klucza do kibla. Plan był taki, że specjalnie to odwlekałem do samego końca, żeby wbić ten setny level na tych lochach. Na tym nowym kluczu jest klucz do kibla, dobra, i nie ma ostatniego fragmentu lustra. Jest klucz do kibla. I powiem wam, to jest o tyle dla mnie ważne, że teraz sobie możemy to jeszcze założyć na chwilę. Kolejne statystyki. I to jest dla mnie o tyle ważne, że jutro, czyli tam za 10 godzin z kawałkiem, bo wy to oglądacie w sobotę, ja to nagrywam, wy oglądacie w piątek, ja to nagrywam w czwartek, pojawi się nam event. No i teraz mam 150 do wbicia, więc teraz sobie wbiję po prostu 50 z jakiegoś epika, powiedzmy z tego. Trendsettera już zrobiłem, więc się nie denerwuję. A po północy, jak wrzucę epika, to da mi 100 i zamknę od razu pierwszą aurę. Potem druga aura będzie miała 200, czyli wbijemy w sobotę i w niedzielę po 100 i zamkniemy drugą aurę. Więc tak to chciałem zgrać, żeby nam właśnie to wszystko ładnie podpasowało, żebyśmy tych epików się pozbyli i jak najwięcej aury wbili, więc jest to coś, co chciałem osiągnąć. I teraz najlepiej, jakbyśmy jeszcze dostali ostatni fragment lustra. To już bym był totalnie szczęśliwy. To bym był już totalnie szczęśliwy, więc bierzemy jakieś krótkie misje. No ale ostatni fragment lustra to wiecie, co to jest, nie? Ostatni fragment lustra to jest wycieczka w nieznane, nie? <laughs> 3 za 20. Ostatni fragment lustra to jest wycieczka w nieznane, moi drodzy. Nikt nie wie kiedy, nikt nie wie jak, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, no my nie widzieliśmy. No dobra, dla mnie ważniejsze na dzień dzisiejszy było to, żeby zdobyć ten kibel. Z tego względu, że już sobie wrzuciłem epika i od jutra będziemy sobie oczyszczać te epiki. Trendsettera mam zrobionego, więc też już nie panikuję. Z epików, które mam na sobie, generalnie wszystko jest ok. To mogę sobie podtrzymać tego epika i go sobie wsadzę na sam początek, żeby go przypadkiem nie sprzedać, bo jak dostanę jakiś nasior, to zrobimy sobie trendsettera. Nie trendsettera, tylko wyposaż bohatera we wszystkie legendy. To jutro sobie pójdzie do kowala. Więc jest ok. Zrobiliśmy 3 paski. Plan się udał, czyli znalazłem klucz do kibla, nie znalazłem fragmentu lustra. No cóż, mam nadzieję, że teraz znajdę, no będę robił 3 paski, to spróbujemy znaleźć. Możemy zakręcić, jak leci misja kołem, zobaczyć, ile dostaniemy grzybów. <clears throat> Potka na wytrzymałość. Potka na wytrzymałość jest spoko, bo w tym momencie odblokowuje mi wiele różnych możliwości ta potka na wytrzymałość, mianowicie takich możliwości, nie? Widzieliście ten gabinet magii? <laughs> Widzieliście ten gabinet magii? 3 poty na intę i to jest serwer, moi drodzy. Klucz do kibla w jednym pasku to jest serwer. Dokładnie, ja też nie wiem, co to jest ból. Musimy się tego pozbyć. Są 3 grzybki, na szczęście. Znaczy, no o, 6 to już jest lepiej. 6 to już jest lepiej z grzybkami. Jeszcze lepiej byłoby 9. No nie mamy tego, co chcemy. Rajes się tutaj na nas wypina trochę. Ale 6 grzybków też nie jest. 6 grzybków też nie jest źle. Dzisiaj dostaliśmy <laughs> siłę. Jutro dostaniemy 5 cytryn, więc spoko. <laughs> Więc spoko, moi kochani, spoko loko. Jeśli chodzi o legendarny loch, zaraz wam <clears throat> pokażę. Zbliżamy się tam dalej do końca. Tak jak mówię, na odcinku dla wspierających były lożki legendarne. Druid kończył swojego rana, mag kontynuuje swojego rana. Jesteśmy na salce już 70 którejś, 70, 85 nawet, więc <clears throat> 86. Więc drugi run już nam się kończy, a druid skończył pierwszy run, więc no fajne arengi. Fajne arengi. No i dobra, i jesteśmy fajnie, bo jestem przed 14 ze zrobioną karczmą, przed 14 ze zrobioną areną. Nie mam lustra, więc nie będę sobie bił klaserka. O, zobaczcie, jak fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć itemów. 5 itemów. 5 itemów z gościa Pac. Klaser 52,50. Źle, źle nie jest. Mogło być gorzej. Dobra, jeśli chodzi o zbrojownię, no to tutaj nic nas ciekawego nie interesuje. Jeśli gabinet magii, to pierścionek, naszyjnik, naszyjnik. No generalnie nic nas stąd nie interesuje. Kowala mamy zrobionego już, bo go zrobiłem, bo miałem pełny plecak, jeżeli pamiętacie wczoraj.
Rękawic nie mamy do wrzucenia. Jeśli chodzi o walki petów, są zrobione, zaraz Wam pokażę. Możemy tu jeszcze dokarmić sobie to. Dzynki nie możemy dokarmić, ponikonika nie możemy, czompa nie możemy. Więc w mroku mamy 9. level, jest w porządku. Jeśli chodzi o pety, czy coś będziemy zdobywać w weekend, nie sądzę. Są małe szanse, ale naprawdę małe. Zależy, ile tych jedzeń będzie nam lecieć, karczm i tak dalej. Natomiast mamy już 100. level i 100. level wbiliśmy, start 11 marca w 19 dni, 20 dni. Więc w zasadzie mamy jeszcze 10 dni, żeby wbić dwa levele, żeby przegonić druida. No, wydaje mi się, że jednak mag <laughs> dużo więcej w ciągu miesiąca wbije. 11 kwietnia nagram odcinek i pokażę wam, co mag wbił po miesiącu. I będzie to raczej zdecydowanie więcej niż druid. No chyba, że teraz przez 10 dni kompletnie nic nie zrobię. Aczkolwiek mamy 4 dni eventu, więc trochę zrobię. No ten event świąteczny też pomoże temu magowi trochę speeda złapać, bo będzie i weekend golda, i expa przez 4 dni, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, więc trochę chłopina złapie. Warty nie nastawiam, bo czekam do 14:01. Wam też polecam taki układ, bo nieraz już nastawiałem 13:50 i później okazywało się, że niechcący 23:50 odklikiwałem, więc lepiej poczekać te 10 minut, nastawić 14:01 i mieć to z głowy. Więc warty celowo nie nastawiam, tylko sobie czekam. Dobra, jeśli chodzi tutaj, będziemy kończyć twierdzę 10, twierdzę 11, zrobimy kwaterę 11 i idziemy w kopalnię, chociaż myślę też o tym skarbcu, bo jak widzicie, puchnie nam tutaj sporo miejsca nam brakuje. No ten beryl malutki wypadł, ale no, lepszy jest jaki jest, czyli generalnie faktycznie potwierdzam, z kopalni pierwszej można mieć berylka, wystarczy tylko jeden item z legendarnego lochu i wyskakuje nam berylek. To jest to. Tu zobaczcie, co się <laughs> dzieje. Tu zobaczcie, co się dzieje. No ale na magu to aż się miło ogląda, kochani. Na magu to się aż miło ogląda. To było, kiedy próbowałem dobić do 95, żeby szukać nowego klucza, nie? Bo to były ciężkie dni. To były ciężkie dni, dostałem papucie, bo musiałem najpierw lochami dobić 95, żeby początkiem awki, bo to ja to wszystko dzisiaj robiłem, żeby początkiem awki znaleźć klucz na 95, potem robić lochy, żeby wbić, zbliżyć się do 100. levela <laughs> i szukać klucza do kibla, więc wszystko się udało. No poza lustrem, ale tak jak mówię, lustro to jest historia, której nikt nie zna i nikt nie wie, kiedy wam się lustro odnajdzie, ostatni fragment. On może przyjść i za 30 leveli, i może przyjść za 100 leveli.
Więc nie nastawiałem się i tak klucz go do kibla, który nam wypadł w jeden pasku, to było coś fajnego. No tutaj gdyby krytyk siadł, to smok byłby nasz. Ale w końcu poddał się smokor naszym krytykom. Więc jestem zadowolony, bo o 14:01 będę miał poczyszczone legendarne lochy na spokojnie. A tak jest. Ponastawiam obie warty, będę miał wszystko to, co chciałem mieć. I spokojnie będę mógł zakończyć dzień do 24, mieć wakacje. Bo tutaj nie mam lustra, więc klasera nie będę bił. No gdyby to był krytyk, więc nie będę bił ani lochów, ani klasera. A na druidzie mam klaser zrobiony, to co chciałem. Cały czas mi tych dwóch tarcz brakuje tylko. Tarczy, zwierciadełko i bunkier, a resztę już wszystko mamy. Więc nie ma ciśnienia z klaserem. Locha jakiegoś sobie tam kliknę czasem. No, Chomp 8 na płomiełaza 6, no to to będzie smutne dla płomiełaza, bo Chomp 8 go po prostu wciągnie nosem. Chomp 8 go, widzicie, to już wszystko co mogłem, wykorzystywałem tego expa, żeby mieć jak największą szansę na ten kibel dzisiaj. Dlaczego ten kibel dla mnie był taki dzisiaj ważny? Bo jakbym go zdobył jutro, to bym się musiał epików trochę inaczej, z epikami gospodarować, tak? No bo jutro już bym epik wrzucił za 100 i następnego dnia szkoda epika wrzucać za 100, lepiej gem albo zwyklas. A więc już trzeba by ten paseczek, no niestety bez dziurki, więc już trzeba by było kombinować jakieś dodatkowe miejsce na przechowanie jakiegoś zwyklasa albo epika, albo gemu. Więc ten kibel mi dzisiaj pozwoli zraszować ostro kibel, bo tak jak mówię, dzisiaj wrzuciłem za 50, w piątek wrzucę za 100, to już będzie aura druga, w sobotę za 100, w niedzielę za 100 to już będzie aura trzecia i w poniedziałek za 100 to już będzie na aurze trzeciej 100, nie? Zobaczcie jaki pojedynek, Kretun 1 na Gorylołapa. Gorylołap mocny, zlał mi normalnie prawie dwa pety. Ponik 8 na Zębika. No to chyba nie będzie uczciwa walka. Coś mi się tak wydaje, że ten ponik będzie oszukiwał. Chociaż poszedł bloczek. Poszedł drugi bloczek. No i gdzie są krytyki Zębiku? Dobrze Zębiku. I krytyk, nie? I krytyk, nie. I krytyk, nie. <laughs> Nie, dobrze. Minus 15 do 40 to dobry duel. Loch Yeti. Także tu sporo rzeczy do pokazania, moi kochani, bo sporo tych leveli przycisnąłem przez ten dzień. Udało się te klucze podblokowywać, no i pędzimy do podziemia, pędzimy do podziemia. I tu dostałem tą broń z Yetiego, bardzo fajna broń, od razu skasowałem starą broń i wyciągnąłem z niej berylka. Dobrze, że to był zwyklas, to kosztowało mnie to tylko kryształki, więc to dobra wiadomość była.
Ponik na mamuta. Ponik. Ponik, jak możesz przegrać z mamutem? Ponik, ja w ciebie wszystkie pieniądze władowałem. U bukmacherów postawiłem na twoje zwycięstwo, a ty żeś się poddał z mamutowi i każesz żeluzie się bić. Jeszcze żeluza z tym mamutem przegra, zobaczcie. Jeszcze żeluza przegra, to jakiś morderczy mamut. Dobra, goryloła. Żeluzka, jedziesz, jedziesz maleńka. Jedziesz mała, jedziesz. No niestety żeluza tego nie uciągnie, ale dzynka 13. No i dzynka 13 na Ponikonika 7 to jest to, widzicie, raz na paję, drugi raz na paję i GG. Co my tu dalej mamy? Jakiś fajnowy som. Zobaczcie, jak się wkurzył i boom. <laughs> Chłopak się wkurzył, nie no to muszę jeszcze raz pokazać. Bum, bum, wkurzony i psz. I to też mi dwa krytyki załadował, nie? To trzeba jeszcze raz, moi drodzy, bo to jest taka szybka walka, że gość jeszcze ma broń legendarną z lochu, to cwaniak. Czarny upiór, zobaczmy. Także widzicie, to dzisiaj wszystko klepane na styk godzina do godziny, żeby tylko zbliżyć się do tego setnego levelka. Fajne papucie, które założyłem chyba nawet. Z tego co widzę. Tak mi się wydaje, tak. Założyłem te papucie, wymieniłem te. Chyba. Chyba tak. Stwierdziłem, że wolę mieć 93 all statów i stracić te 4, ale mieć trochę armora i trochę boków. Tak mi się wydaje. Dobra, co my tu mamy dalej? Obrona pupila. Więc przelecimy sobie całą pocztę. Powiem wam, jestem przeszczęśliwy, bo z tym kluczem do kibla to siadło jak ślepemu ziarno. Ślepej kurze ziarno. I warto było przycisnąć te lochy. Bałem się, że będę cisnął te lochy, klikał je co godzinę i później nie trafię tego klucza i będę smutny. Ale warto, czasem warto przyskilować i coś pokombinować, pomyśleć. Zawsze tak, aura dzień wcześniej, zawsze te piki lepiej wykorzystamy, nie będę musiał gema wrzucać, tylko każdy jeden dzień na tej dodatkowej aurze będę wrzucał epika i nie będę miał straty na tym, nie? Więc każdego dnia wykorzystam 100 aury i to jest też coś, co mnie się osobiście podoba. Ponikonik 13, Ponikonika 10, easy busy, tu nic się nie mogło wydarzyć. Tutaj coś przegraliśmy. Złotka przegrała, te mamuty takie mocne. Gorylołap 7, zobaczcie, bije się z Kroksem 7 i smutne to jest, że <clears throat> nie, ja nie chcę tego oglądać, moi drodzy. Ja wam tego nie pokażę, tej walki, ale Kroks 7, mając no, 110 staty na Gorylołapa 101 staty, no okej, było to wyrównane powiedzmy, ale smutno. Ale smutno. Żywiołak ognia.
Żywiołak ognia. Czyli jak mag spotyka maga w lochu, to jest dla niego nagroda za to, że jest magiem. Jaki krytykson. No, można powiedzieć, że ledwo ustaliśmy i to też jest trochę prawdy w tym. <laughs> Ale wiecie, tu prawie wszystkie te lochy padały za pierwszą próbą, nie? Prawie wszystkie. <clears throat> Tu też można powiedzieć, że troszkę szczęścia było, ale to nie jest szczęście, to jest skillowe rozdawanie statystyk, że wiecie, że musicie mieć tyle i tyle życia, żeby ten loch przejść, nie? To nie jest, moi drodzy, szczęście, to jest skill. A skilla się nie da kupić za grzyby. Są gracze, którzy mają grzyby, nie mają skilla i nawalają jak głupki, enter bez mózgu. A można też grać free to play ze skillem i czasem coś wygrać. Także, moi drodzy, wbiliśmy ten 100. level, jest spoko. <clears throat> Ostatni fragment lustra niedługo, mam nadzieję. 10 walk jest zrobionych. Zobaczmy tam jakiś atak. Kule, buty, czapka, dobra, 3 itemy pasi, nie? 3 itemy pasi, jest plus 3 do klasera. W porządku. Walki petów mamy zrobione. Co mogliśmy nakarmić? Nakarmiliśmy. Jeśli chodzi o twierdzę, zrobiliśmy co mogliśmy zrobić. Oddamy tego wojownika, niech mo. Za 10 minut będzie kolejny beryl, ja to czuję. Z itemów, które mam, wszystkie już mam na sobie, które chcę założyć, bo założyłem też pierścień nowy, bo gem mi wyleciał na inter, reszty już nie chcę zakładać. Koszyk trzymam, jakby mi nasior wypadł, żeby zrobić osiągnięcie. Ubierz się we wszystkie legendarne, natomiast wszystkie tutaj itemy, które mam, to już jest czysto pod kibel, bo są gorsze niż te, które mam na sobie. Więc generalnie nic tutaj nie odczuwam, żadnych stresów i żadnych panik. Kowal jest zrobiony, do wiedźmy coś tam sobie wrzuciliśmy, więc jest też zrobione, zwoju nie ma żadnego, więc też nic nie musimy zakładać. Moi kochani, przebrnęliśmy sobie elegancko przez odcineczek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeszcze sobie rozdamy statystyki. O Jezu, wy tego nie widzicie. <laughs> 3300 inty, 3000 wytrzymałości, jesteśmy tank mage na grubo. Jesteśmy tank mage na grubo, musimy trochę tej inty dorzucić tutaj za te pieniądze, co dzisiaj wygraliśmy. Na kole i nie tylko. Dobrze, że porobiłem te 10-10 w gildiach, nie muszę zaglądać już tam, przejmować się, czy coś muszę dorzucić jeszcze, czy nie. No, trochę inty żeśmy dorzucili. Jest miło. Także nie muszę się tutaj przejmować, mamy 10-10, więc... O, mogę przekroczyć jeszcze portal gildii, moi kochani, bo wbiłem 100. level, no tak. Chyba nawet od 99.
No i dobra, i wbiliśmy coś i jest spoko. A zobaczmy, jeszcze mamy portal solo. Bam 100 tysięcy. Bam 200 tysięcy. Bam 300 tysięcy. Bam 300 tysięcy. 400 tysięcy. A jakiś krytyk? Nie? Szkoda. Jestem ciekaw, ile procent wbiliśmy pierwszego dnia. 5. Kurczę, 5% jak na pierwszy dzień jestem przeszczęśliwy. Przeszczęśliwy. Także moi kochani, co najważniejsze jest kibel i tak jak mówię, jutro wrzucamy setkę. Później będzie Ola miała dwie setki, to 2 dni po 100. No i później już jest elegancko, więc pozbędziemy się trochę epików z plecaka. Trochę się nam to w końcu oczyści. No i pędzimy do podziemia, bo no, nie ma co tutaj zwlekać. Kupę potek do inty kupiłem, cieszę się z tego bardzo. Fajne też jest to, że kupiłem potkę na wytrzymałość. No i gdzieś tutaj, tu zobaczcie, ten koniec kalendarza będzie ciekawy. Będzie nieśmiertelka, będzie potka na intę, nieśmiertelka, potka na wytrzymałość. Pewnie już będziemy mieli skończone do podziemia te 9 lochów, ale gdyby coś było potrzebne, to tutaj pod koniec miesiąca secik pełny będziemy mieli uzbierany na nowe potki. No ja teraz bym chciał szybko coś tutaj dozbierać. No mamy na 10 dni intę, to jest dość dużo. Niestety skrzydełka się zaraz kończą, więc zostaniemy tutaj na tych potkach. Pewnie jakieś szczęście jutro kupimy, zobaczymy. Może z koła dostanę nieśmiertelkę jutro, może coś. No na pewno będę chciał przycisnąć te lożki, no bo tu już nam zostało tylko otworzyć piramidę szaleństwa, skończyć te 4 lożki i budować kopalnię, także jeszcze 4 dni będziemy budować sobie kwatery robotników, 11 pewnie i pójdziemy w kopalnię, chociaż możliwe, że ze względu na to, że to nam dość szybko idzie, może już pójdziemy w kopalnię, chociaż zastanawiałem się i jednak skłaniam się ku tym kwaterom, ponieważ chcę sobie dać więcej czasu na próbę wykopania beryli, nie? Jakby mi parę beryli wypadło, to nie musiałbym aż tak tych epików zmieniać, bo te beryle będą tak mocne, że nowe epiki nie będą tutaj wpływać na naszą grę i te epiki, które mam mocne, takie jak na przykład ta czapka 96 jest spoko, to 93 jest spoko, setka tu, ten 118 jest spoko epik. Więc te epiki mógłbym, wiecie, tu wrzucać beryle i wiedzieć, że przez jakiś czas te epiki posłużą. Raczej do tego 120 levela wtedy z tym berylem by ten epik pożył. I wtedy bym sobie mógł spokojnie budować kopalnię, nie? Więc to by było tyle fajne. No ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie zbliżamy się do godziny 14.
Robić trochę złota?
Także jeszcze minutka nastawię wartę na 10 godzin i będę wolny. Także dzięki Wam serdeczne, moi kochani. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach. Mam nadzieję, że oglądaliście odcinek dla wspierających, na którym kończyłem lochy i magiem, i druidem. I było śmiesznie. Także do zobaczyska, trzymajcie się, siemano i pa pa!